Zatrzymaj się na chwilę, ale nie po to, żeby coś zmieniać, nie po to, żeby coś poprawiać. Po prostu zatrzymaj się, oddychaj spokojnie, tak jak potrafisz. Nie lepiej, nie głębiej, wystarczająco. I pozwól sobie usłyszeć to zdanie: już jesteś doskonała. Już jesteś doskonały. Nie kiedyś będziesz. Nie kiedyś być może będziesz. Nie jak coś jeszcze zrozumiesz. Nie. Już jesteś doskonała. Nie musisz w sobie niczego naprawiać, bo nie jesteś zepsuta. Nie ma w tobie błędu. Nie ma w tobie defektu. To, co nazwałaś pomyłkami, to były wybory. To, co nazywałaś słabością, to było doświadczenie. A to, co wydawało się złym krokiem, było krokiem, który doprowadził cię dokładnie tutaj, w to miejsce. I to jest w porządku. Nie ma moja wina, och. Nie ma powinnam była wiedzieć lepiej. Nie ma gdybym tylko była inna. Jesteś taka, jaką masz być. Z tymi emocjami, z tą historią, z tą wrażliwością i z tą siłą, której być może jeszcze nie widzisz. Nie potrzebujesz kolejnego rytuału, aby zasłużyć na spokój. Nie potrzebujesz kolejnego oczyszczania, żeby być wystarczającą. Nie potrzebujesz kolejnego poziomu świadomości, żeby mieć prawo do siebie. To wszystko masz już teraz.
Twoja obecność jest wystarczająca. Twoje istnienie nie wymaga uzasadnienia i nie musisz się zmieniać, żeby być wartościową. Nie musisz nic ulepszać, żeby zasłużyć na miłość. Nie ma nic do udowodnienia. Nie ma nic do naprawienia. Nie ma nic do nadgonienia. Jest tylko odkrywanie. Delikatne, spokojne, bez pośpiechu. Odkrywanie tego, co już w tobie jest. Więc teraz możesz pozwolić sobie odpuścić ten ciężar ciągłego stawania się kimś innym. Możesz przestać szukać siebie w przyszłości, bo jesteś tutaj i to zupełnie wystarcza. Każdy wybór, którego dokonałaś, był najlepszy, jaki mogłaś podjąć z tą wiedzą, z tym sercem i z tą świadomością, którą miałaś wtedy. Nie ma w tym błędu. To jest prawda. Jest w tym droga. Jest życie. I dziś możesz spojrzeć na siebie łagodniej. Spojrzeć ciszej. Spojrzeć bez oceny. Jak na kogoś, kto nie potrzebuje poprawki. Potrzebuje tylko uznania tego. Poczuj to przez chwilę. Jak to jest? Nie muszę się zmieniać. Nie muszę niczego udowadniać. Mogę po prostu być. Jeśli pojawia się opór po tych słowach, to jest w porządku. Jeśli pojawia się ulga, to też jest w porządku.
A jeśli pojawia się cisza, ona również jest w porządku. Nic nie trzeba z tym robić. Jesteś dokładnie tam, gdzie masz być. Dokładnie taka, jaka masz być. Dokładnie teraz. Możesz wracać do tego zdania, ilekroć poczujesz, że znowu chcesz siebie poprawiać. Pamiętaj, już jesteś. I to zupełnie wystarcza.